Dzień Babci i Dziadka świętowaliśmy wczoraj i przedwczoraj w weekend. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziesty trzeci dzień stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. Z tej okazji postanowiliśmy odwiedzić pensjonariuszy Grodkowskiego Domu Pomocy Społecznej. Są to w większości ludzie w podeszłym wieku i chcieliśmy złożyć im gorące życzenia, jak najwięcej przede wszystkim zdrowia, szczęścia, pomyślności, a także przekazać im drobne, słodkie upominki od naszych sponsorów. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Znaleźliśmy gabinet pani dyrektor. Mam nadzieję, że będzie u siebie, no i przekażemy jej te słodkie upominki. O, jest ktoś w środku. Dzień dobry. My jesteśmy z Radia Nysa, Daniel Klimczak i Piotr Adam. Z okazji Dnia Babci i Dziadka, który świętowaliśmy wczoraj i przedwczoraj, postanowiliśmy odwiedzić Państwa pensjonariuszy i przekazać drobne, słodkie upominki.
Miło mi ogromnie, bardzo dziękujemy w imieniu mieszkańców.
I mam nadzieję, że będą smakowały, mam nadzieję, że osłodzą na co dzień życie. Proszę bardzo, tutaj są upominki.
Dziękuję bardzo. Rozdam to wszystko mieszkańcom przy kolacji.
Pozwoli Pani, że teraz porozmawiamy sobie z pensjonariuszami, zapytamy ich, jak się czują i przekażemy im życzenia.
Proszę bardzo.
Myśmy wczoraj na antenie pamiętali o wszystkich naszych słuchaczach, więc postanowiliśmy również tutaj was odwiedzić. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Radio Nysa wita serdecznie. To pani najstarsza, tak?
Pani Janina Środa.
Pani Janino, z, z okazji Dnia Babci od wszystkich słuchaczy Radia Nysa wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, no i żeby pani się dobrze żyło w tym domu opieki pomocy społecznej. Także życzymy wszystkiego dobrego.
Dziękuję, bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Takie słodkości mamy dla pani.
Bardzo Boże.
Witam, witam jeszcze raz.
O jak dobrze.
Takie słodkości jeszcze dla pani, oczywiście również od słuchaczy i od pracowników Radia Nysa.
Tak? O mój Boże. Jest dobrze. Wesołe ludzie i traktują nas możliwie. Nie można powiedzieć, bo dobrze mamy. Tak. A ja sobie tej zaśpiewam od czasu do czasu.
No to może pani coś zaśpiewa naszym słuchaczom, naszym słuchaczom Radia Nysa.
O to może Pani zaśpiewać, tak.
Może pani coś zaśpiewać.
Tak?
Co pani pamięta? Co pani zna?
Raz u księdza Bernadyna spowiadała się dziewczyna, wyznawała swoje winki, ksiądz Bernader łykał ślinki. On jej mówi, że jest ładna, że sukienka na niej zgrabna, on jej liczy jej lata, swoje nogi w jej wplata.
Bardzo ładnie, gratulujemy. Gratulujemy przede wszystkim pamięci, no bo przecież taki wiek, no to na pewno pamięć jak najbardziej można powiedzieć na wysokim poziomie.
Tak.
Nie jeden młody mógłby pani pozazdrościć tej pamięci.
Panie, ja się nie oszczędzę.
A proszę przypomnieć naszym słuchaczom, ile lat pani już sobie liczy?
A dziewięćdziesiąt dwa w lipcu, w lipcu będę miała.
dziewięćdziesiąt dwa lata.
Tutaj przyjechałam dwunastego października i w roku, w dwunastym roku, a jedenastego października prawie się paruzelka tam u nas utopiła.
W dwa tysiące dwunastym. O, proszę.
No. I miała dwóch synów.
A skąd?
A ja przyjechałam skąd?
Tak właśnie, chciałem zapytać, skąd pani przyjechała?
Ja przyjechałam tak.
Urodziłam się w Raciszynie, ino że Raciszyn, powiat Działoszyn, poczta Działoszyn, powiat Wieluń.
Gdzie to jest? Tak. Działoszyn. A, to już kojarzę, tak, tak.
Województwo łódzkie.
Kierunek Łódź, tak.
Do Łodzi miałam sto trzy kilometry, do Częstochowy trzydzieści, do Wielunia dwadzieścia niecałe. No i tak o. Pamiętam jeszcze kapelę, nie takie głupie. O, ja mieszkałam, panie kochany, w powiecie tam w Kluczborskim, teraz w Nikolinie mieszkałam.
No to, to, to. Nikolin, Nikolin.
To z Nikolina mnie tu przywieźli. No to ta pani nasza dyrektor i taka Irena mnie tu przywiezła. Irena, no i ona taka fajna babka, nie ma, o, fajna kobieta, tak, ino że wdowa.
Wdówka już.
Tak, jeszcze by się wydała, ale no tu nie ma takich kobiet byle jakich, tych chłopów, takie byle jakie tu są.
Humor widzę, że dopisuje pani jak najbardziej i to jest najważniejsze w życiu.
Pewno,
Mam nadzieję, że zdrówko również pani dopisuje.
pewnie, tak, pewnie jest.
Miło i sympatycznie pani spędza tutaj czas. Koleżanki na pewno też są. Proszę mi powiedzieć, w wolnych chwilach, wtedy kiedy macie najwięcej czasu, co tak pani robi ze swoimi koleżankami? Gra w karty, może jakieś inne rozgrywki?
A tam, gdzie tam karty? Kto gro karty, to ma łeb odarty.
No.
A kto gro dobrze, to mu nikt nie odrze.
O, proszę.
<laughs>
Jak ładnie wierszem pani mówi. No to co porabiacie takiej domu pomocy społecznej?
Panie, no idzie, idzie kobieta gęś niesie, nie?
Co porabiacie w wolnych chwilach?
A córka mówi, mamo, ciotka do nos idą, kaj ty stadu diobli nie są, mamo, gęś nie są. O mój Boże, jak ty to swój do swego ciągnie. <laughs> Ja bo gęś nie są.
Pani Janina Środa była gościem słuchaczy Radia Nysa.
<laughs> Janina Środa, po francusku mercredi, po niemiecku Mittwoch. Tak.
Mittwoch, ja, ja. Dzień dobry, kolejne pensjonariuszki Domu Pomocy Społecznej w Grodkowie.
Ale
Dzień dobry, jak pani ma na imię?
Wanda.
Druga pani, proszę jeszcze się przedstawić.
Marysia.
Jak długo tutaj pani już spędza ten czas?
W kwietniu będzie dwa lata.
W kwietniu dwa lata, a pani?
Ja w, w maju będę czternaście lat.
No to chyba jedna z najdłuższych pensjonariuszek, tak można powiedzieć, tak czy tak?
Tak.
Jak pani tutaj spędza ten czas?
Bardzo dobrze mi jest. Tak mi dobrze jest, że nawet w domu mi tak nie było.
No to cieszymy się.
Zawsze coś, po, coś im pomogę jeszcze, kartofle obieram, rano wstaję i, i tego, kwiatki podlewam latem, wszystko jeszcze im pomagam jeszcze.
Jest dobrze, tak jest. Ona jeszcze kwiatki podlewa.
I jeszcze na chodzie jestem, nie leżę, jeszcze jak zagrają, to jeszcze idę, bym potańcowała też jeszcze, no.
No to widzę, że kolejna pani, kolejna pani, która lubi śpiewać.
siedemdziesiąt dziewięć lat w maju, w, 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 w tym, w lutym będę miała, jedenastego lutego.
Czyli siedemdziesiąt dziewięć lat, z tego czternaście już tutaj.
Dziewięć.
Tutaj w tym...
Tak, czternaście w maju będzie.
To ja będę miała W czerwcu, też jednego roku my jesteśmy.
Jedy...
Czyli pani również będzie miała siedemdziesiąt dziewięć lat, ale w czerwcu. Dobrze, i panie miłe, kochane, wiem, że macie tutaj ogród. Pani wspomniała, że pracujecie przy tym ogrodzie. Proszę mi powiedzieć, jakie kwiaty tam rosną? Ja nie miałem jeszcze okazji.
No jak je na, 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 nasadzą, to takie Krzysiu na dole podlew, u góry, a ja na dole podlewam.
Nie, te wiszące pelargonie, nie?
No. <laughs> No.
Pelargonie.
Czyli są pelargonie i różnego rodzaju inne kwiaty.
Są kwiaty, róże są.
Róże, drzewa owocowe.
Czyli dbacie panie same osobiście o te kwiaty, tak? Same osobiście. A oprócz tego dbania o ogród, co, czym jeszcze się tutaj zajmujecie w Domu Pomocy Społecznej?
A ja w domu to tak, o, w domu jeszcze se czternaście lat pierę, czternaście lat się kąpię, wszystko se w szafie zrobię, poukładam, porządek na szafetce, wszystko se zrobię jeszcze. No jeszcze takie, jeszcze, jeszcze mam, no jeszcze takie chody.
Ja nie, ja
Do córki pojadę na święta, obyłam tydzień czasu.
na urlop.
Na, na urlop jadę na dwa tygodnie też. Córka do pracy, dzieci jej do pracy, do szkoły, a ja ciśnienia dwieście pięćdziesiąt. Co miałam robić? Przewrócę się na podłodze i umrę.
No tak, opieka jest tutaj całodobowa, tak więc tutaj możemy potwierdzić, że faktycznie dobrze jest.
A tu mam normalnie ciśnienie teraz dobre mam, no i jeszcze nie daje się położyć. Nie daje się. Rano wstaję i idę kartofle obierać.
No, czyli jest również pomoc kuchenna, nie tylko ogrodowa, ale i kuchenna. No i oby tak dalej, miłe panie. Tego wam życzę przede wszystkim wytrwałości, dużo zdrowia, no i przede wszystkim pogody ducha.
Dziękujemy.
Tego życzą słuchacze Radia Nysa i my, pracownicy Radia Nysa.
No ja już taka jestem, nie lubię, dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, również pani dużo zdrówka. Wszystkiego dobrego.
Dobrze mi jest, nie narzekam, bo mi jest bardzo
Nie można narzekać, nie można narzekać. Tak, bardzo proszę. Pani chciała coś jeszcze dodać. Pani, która...
Na ochotnika, ale może być kilka minut?
Bardzo proszę.
Pewnie, że może być.
W tym domu jest mi superancko. Pani dyrektor wzorowo prowadzi. Chwileńkę mogę?
Proszę bardzo.
E, całym mym sercem, duszą dziecinną kocham tę świętą ziemię rodzinną, na której moja kołyska stała i która dawna karmi mnie chwała. Kocham te pola kłosem szumiące, które nas zdobią, nam zdobią i żywią. Kocham te góry, lasy i gaje, potężne rzeki, ciche ruczaje, bo w tych potokach wody ze zdroja ty się przeglądasz, ojczyzno moja. Krwią użyźniona, we łzach skąpana, dla mnie tak droga i tak kochana.
No brawo, brawo, również kolejna pani, która naprawdę ma dobrą pamięć. Od jak dawna pani zna ten wiersz, który pani zarecytowała naszym słuchaczom?
Świętej pamięci po mojej mamie, która wpoiła we wiersze mi w biegu zapracowania opowiadała. Mama Natalia Żelazna z Lubelskiego i, i, i pogrzeb księcia Józefa Poniatowskiego, odsiecz wiedeńską, No i wiele innych, wiele innych, to co się nie da.
To, co po prostu my, my jako młodzi ludzie uczyliśmy się w szkole, pani może powiedzieć, że pani to przeżyła namacalnie wraz ze swoją mamą. Czy tak? Czy tak to możemy zrozumieć?
Tak, możemy to rozumieć, że mama przekazała, a ja pisałam, a ja pisałam, mm, mm, mamo pomalutku, bo pisałam w biegu. A mama mówi, już mnie nie, a już starsza była, już mnie nie morduj, a ja mówię, jeszcze trochę pomorduję. I co, co tak mi mówiła, czego jeszcze nie znałam, to ja. I wspomnienia nie do zapomnienia. A pani dyrektor ma troszkę wady, bo chłopaki za mną latają, a nie powie im, żeńta się.
Ale to w czym jest wina pani dyrektor? No skoro pani tak już żartobliwie tutaj mówi, to w czym jaka wina jest pani dyrektor, że chłopaki za panią ganiają, a nikt żaden nie, nie zaproponuje?
A nie powie im, żeńta się. Nie powie chłopakom, żeńta się.
No ale wie pani, panowie są dorośli, sami powinni dokonać wyboru. Tutaj dyrekcja nie powinna mieć żadnego wpływu, bo to są uczucia. Było, nie było uczucia na przestrzeni tych wielu lat się nie zmieniły, więc kierujemy się sercem.
No to, no to. No to uroczyście panią dyrektor przepraszam. Myślałam, że może coś wpłynąć, ale jak chłopaki leniwe, to już nie dyrektor wina.
To już nie nasza wina, zgadza się. Jeden, jeden chłopak idzie, widzimy, że jeden chłopak idzie.
No i cóż, podobaliście się mi panowie bardzo przeogromnie. Czekaj jeszcze. Skowroneczku, miłe ptasie, czemu rzucasz pola nasze? Czemu lecisz w, daje, w świat daleki, poprzez góry, lasy, rzeki? Yy, czy tam wcześniej słońce wschodzi, czy tam lepsze ziarno o, ziemia rodzi? Skowroneczku wróć, czekamy.
Bardzo ładnie, naprawdę. Możemy pozazdrościć pamięci. Nie jeden z nas młody na pewno może, może pozazdrościć.
Nie bój się, wystarczy wam to, co macie.
Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego.
Z Panem Bogiem wszelkich pomyślności.
Bóg zapłać.
Pani dyrektor, weźmy z choinki po gwiazdce, dajmy panom. Dajmy.
Dzień dobry. Na początek bardzo proszę się przedstawić, imię, nazwisko.
Ryczek Józef.
Panie Józefie, pan od jak dawna jest tutaj w...
Proszę.
Ja, od jak dawna jest pan pensjonariuszem domu?
O, prawie dwadzieścia lat.
Prawie dwadzieścia lat, czyli rozumiem, że musi się panu podobać, skoro tak długo pan...
To ja tu się, ja się tutaj żenił, wesele odprawiali mi. Panie, drugą żonę tu stąd miałem.
Mhm.
Wie pan, jaka to była uroczystość, jakie to było święto.
No nie, ale może pan nam opowie o niej trochę, dobrze?
No co, no, mąż kiedy umarł w, w, w grudniu, piętnastego grudnia, a ja jak przyszedł, w styczniu już my się zapoznali, pani tego. Ale my się znali jeszcze kiedyś, jak jeździłem, bo ja byłem kolejarzem w Nysie.
Mhm.
Jeździł do tego, do brzegu, no to z nią się tylko w pociągu, co tam też spotykałem, ale to, to było tylko tak.
Czyli już wtedy jakieś uczucie między wami...
No takie poczucie było. No, no ona w kościele się pyta, co to za jeden gościu, bo się kłaniała. Mówi taki, taki, te, tego, no i już. Ja chodzę na pracę, tam pracę mamy na górze, taką artystyczną, różną, panie, wy, różne obrazy.
O, tutaj wisi na, nad schodami, tak?
Ale, ale to można by zobaczyć było.
Taki jeden. Mhm.
To te obrazy różne robimy i tego, i techniczne różne też. To się tak zdaje, że to nic nie warto, a to dużo warto, że tego. Te wszystkie tutaj oznaki, co tu są, to myśmy już potem pozarobiali organy i to i tak dalej, i tak dalej. My tu dla tego domu dużo zrobili.
Mhm. A rozumiem, że to na pewno dużo czasu musi państwu też zajmować. Jak długo taki jeden obraz się wykonuje?
No to zależy jak kiedy, nawet i, i, i trzy godziny, cztery godziny.
Mhm. Panie Józefie, Panie Józefie, my tutaj jesteśmy dzisiaj z okazji Dnia Babci i Dziadka, żeby przekazać Państwu życzenia i słodkie upominki, także życzymy Panu i pozostałym pensjonariuszom jak najwięcej zdrowia, przede wszystkim stu lat albo nawet i więcej, no i przede wszystkim tego, żeby Państwu kolejne dni jak najlepiej mijały.
No to serdecznie dziękuję. Panie, ja bym taki ten obraz jeden pokazał, jaki tu ta technika nasza jest pracy.
Mhm. Mhm.
Mogę pokazać?
Pewnie, jasne.
No to do góry my poszli. To, to jest, proszę, to jest moja robota.
I proszę nam powiedzieć parę słów na temat tego, jak ten obraz został wykonany, jaką techniką.
No to to jest ten, proszę sprawdzić, jest podpisany, proszę sprawdzić.
Mhm. Mhm. To ja pójdę, zobaczę. Pracę wykonał pan Józef Ryczek. Rzeczywiście jest obraz wykonany przez pana Józefa, że on jest z takich kolorowych sznurków wykonany.
No tak, to się kręci takie sznurki z bibuły, różne gatunki, nie różne tego i to się ten uteguje.
Przykleja się, tak?
Ja byłem kiedyś w Nysie, na parowozowni, parowozowni w Nysie.
Właśnie, o to chciałem zapytać.
Kolejarzem byłem całego do tego.
Jak pan pamięta tamte czasy? Co wtedy...
No bardzo, bardzo dobrze. Panie, my mieli, panie, wydawcą węgla byłem, spalinówki obsługiwałem, nie ja sam, bo nas było czterech, nie? No i urlopy i tak dalej. No i
A jak wyglądał taki dzień pracy państwa? Od rana, jakby pan miał opowiedzieć, jak przychodziło się do pracy, co się robiło?
no, trzeba było pierw przyjechać i podpisać listę, a potem dopiero trzeba było zaczynać pracę. Praca była ciężka. To nie było letko.
Trzeba było ciężko też pracować nad tym. Panie, nawet pochwałę dostałem od głównego prokuratora z Nysy.
Mhm.
Bo jak te śniegi były takie duże, pamiętacie wy te śniegi?
No ja akurat nie, ale kolega bardziej.
No, to jak te śniegi były duże, to przyszli, panie, no więźniowie. Dziesięć więźniów przyszło. I te więźniowie pracowali, bo było za mało ludzi, nie mogli dojechać, bo były zatwardzenie ze śniegiem, nie? No to jak ja poszedł, to robił trzydzieści sześć godzin na dźwigu. To sobie wyobrażajcie, jeść dostałem, bo do, dawali, bo tam mieliśmy stołówkę zaraz obok ten duży budynek, to tam był nasz kolejowy, koło parku. No to tam dawali nam jeść, wszystko w porządku, ale, ale, ale trzeba było pilnować. No i więźniowie przyszli do pracy i pracowali, i a naczelnik przyszedł, ten Grochmal, na kontrolę. Ja wołam naczelnika. Panie naczelniku, źle jest. Popatrz pan, jak mi się wózek odepnie, to jest pięć, pięć metrów było, pół tony węgla. Jak mnie upadnie, to panie, to była hołda węgla, a oni te więźniowie tam byli pod tym, do tego, bo ciepło, nie? Ja mówię, jak się stanie taki wypadek, to wózek mi się odczepi, to tych dziesięć ludzi pójdzie. A, a ten, co ich przyprowadził, zamiast siedzieć tutaj, to on poszedł do łaźni, tam do nas, panie, to było ciepło i tam się grzał i spał.
Panie Józefie, z Nyskiej parowozowni dzisiaj już zostało bardzo niewiele.
Jeden parowóz, panie, został, a jeden jest jedenaście, sto jedenaście to we Wrocławiu jest. Już nawet zapomniałem, jak to nazwisko tam, te, te miejscowości, to tam jest.
Może Jaworzyna Śląska?
A tak to nie ma naszych, te dźwigi, wszystko, to wszystko jest zabrane do Wrocławia, w tamtym zoologicznym ogrodzie. Tam to jest wszystko ulokowane.
Ile w czasach świetności Nyskiej parowozowni tam maszyn stało?
Jak, jak?
Ile maszyn, ile parowozów, ile lokomotyw stacjonowało w Nysie?
W Nysie e, dwanaście. I, ale te dużych, no a tych małych, bo to były te O K L-ki i te inne D K K i te inne, to wszystko było, panie, zaś inne parowozy, to były na teletkę, na teletkę drogi i tego, na krótkie trasy, tego to takie były.
A dużo pociągów przejeżdżało?
A pociągi my i prowadzili do Nysy i te, tego, panie, daleko, panie, i do Wrocławia i tu, no, <laughs> to było połączenie wszędzie.
A dużo pociągów wtedy pasażerskich przejeżdżało przez Nysę?
No to już nie pamiętam tego, nie pamiętam. No to już tam z ruchem minionym.
Panie, a inne rzeczy, ja w niewoli pięć lat był we Wrocławskim. Jak może słyszał pan Wrocław, yy, Ścinawa,
Wołów, to w powiecie wołowim, a Ścinawa była Arbeitsamt.
To może pan nam też coś na ten temat powie.
Panie, tego gospodarza, co ja robił, to było, proszę pana, sześciu obcokrajowców. Sześć obcokrajowców. I tych sześć obcokrajowców było, to przez tych pięć lat to przeszło trzydzieści ludzi przeszło. I Francuzy byli, i inni. Panie, jakie to było przeżycie. Ja butów, butów, to ja nie mógł utrzymywać, bo co jaki uciekał, to zabrał, zawsze za coś zabrał. To było do tego stopnia, że gospodarz mnie potem tylko miał buty u siebie i co trzeba było, to mi tylko wydawał na tego. Czy, czy wyjeżdżać, czy tego, panie, różne transporty prowadzałem, panie, gości takich zagranicznych, no jak to się mówi, tych swoich, nie, to, a, panie, no, no to już dużo pozapominałem, to tak tylko w skrócie.
Pani dyrektor, jesteśmy w Domu Pomocy Społecznej w Grodkowie. Na pewno wielu słuchaczy Radia Nysa jest ciekawych, od jak dawna ten ośrodek funkcjonuje. Czy ewentualnie może pani przypomnieć, od kiedy i jeżeli w tej chwili może pani również powiedzieć, ilu pensjonariuszy jest w tej chwili w placówce?
Ja jestem dyrektorem tego domu od trzydziestu lat. Funkcjonuje ośrodek od prawie sześćdziesięciu lat. W tej chwili jest pięćdziesiąt trzy osoby, trzydzieści kobiet, dwudziestu trzech mężczyzn. Dom jest prowadzony przez Starostwo Powiatowe w Brzegu. No, jakby remonty są na bieżąco porobione. W, tu mamy taki mały sukces. W tamtym roku kupiliśmy auto do przewozu osób niepełnosprawnych na dziewięć osób, którego bardzo, bardzo pragnęliśmy. Jest sala rehabilitacyjna, jest sala do terapii zajęciowej. Mieszkańcy w, w, tak spędzają wolne chwile. Jest stołówka na miejscu, jest kuchnia na miejscu, co jest bardzo ważne, bo, bo jedzenie jest jakby domowe, przygotowane na, przygotowane na miejscu. Są, jest również pralnia, są panie, które sprzątają, które przynoszą pranie, zabierają pranie, są panie opiekunki i również świadczona jest u nas opieka pielęgniarska.
Przed wieloma trzydziestoma paroma laty pamiętam, że tam z tyłu był taki orzech. Czy pani dyrektor może potwierdzić, czy ten orzech nadal stoi? Ja przyznam się szczerze, swego czasu jako nastolatek chodziłem na te orzechy po tym murze zabytkowym i się w pewnym sensie tymi orzechami zajadałem. Jak to jest z tym orzechem?
Jest jeszcze orzech, stoi, korzystamy z niego, mieszkańcy w szczególności.